Siema, siema, witam wszystkich. Siema albo się nie ma, nie? Mój ostatni weekend w Polsce się zaczyna, dzisiaj czwartek, siedemnasty. W sumie przyleciałem na trzy tygodnie, no ale byłam jeszcze parę dni w Anglii w międzyczasie. Oczywiście intensywnie wszystko, za dużo filmów nie narobiłam, bo nie było z czego tak naprawdę. E, więc e, dzisiaj jadę do kolegi, trzydzieści minut od Torunia. Nawet nie wiem, jak ta wiocha się nazywa. W każdym bądź razie będziemy, kolega też jest e, amerykańskim truckerem. A w każdym bądź razie będziemy odwalać truckerskie tango w lesie, a co to będzie, no to za chwilę zobaczycie. Pójdziemy jak dziki w żołędzie. <laughs> Nie mogę się doczekać. Jeszcze mam czternaście minut, trzynaście kilometrów, żeby tam dojechać. Takimi wol-, wolnymi, wolnymi ścieżkami. Mam nadzieję, że jest mnie słychać, bo się teraz nagadam, a potem stanę i nic nie będzie. Więc a, dzisiaj jakiś materiałik, nakrę-, materialik nakręcę. No i co? No i tyle. W niedzielę wracam do Stanów i trzeba się zająć robotą. Bo w tym roku to za dużo się nie napracowałem, ale już jestem zmęczona, już po prostu chcę być w pracy i odpocząć. Tak, chcę być w pracy i odpocząć. Do, do etapu Indii, bo Indie zaczynamy w marcu, więc znowu będzie intensywnie. <laughs> Napęd na tył, no. Więc znowu będzie intensywnie. No to co? No to tyle, ile się da, trzeba trochę odpocząć. No i tak, zaraz tam dojadę, pokażę wam Arka, pokażę wam, co będziemy robić, no i będzie super. Także co, czekajcie te dwie czy trzy sekundy. No dobra, to jestem już u Arka. Odpalone sprzęty, sprzęt pierwszy, sprzęt drugi.
Tak. Będzie policja.
I co, ruszamy w las, jak dziki w żołędzie, nie?
O ja.
Wszystko gotowe, maszyny rozgrzane, zatankowane.
Możemy jechać.
Także będzie fajnie.
Pojeździliśmy trochę. Ile jest? Dwa stopnie na plusie?
No.
A teraz jesteśmy
Ośrodek wypoczynkowy Przydłórz.
ośrodek wypoczynkowy Przydłórz nad jeziorem Wieczno. Niedaleko Torunia wszystko oczywiście.
No.
Wiadomo, Toruń najładniejsze okolice.
Tak.
Ryzykowo. <laughs> No, objazdówka po jeziorach, ciąg dalszy. Co to za jezioro teraz?
A Szurkowo.
Szurkowo.
Z wyspą. Myśmy kiedyś o to wjechali, jak mój kuzyn wjechał, a to maluchem, jak zaczął mój bączki robić, to mówi, do połowy jeziora nie mogli się, się, się zatrzymać. Mi, e, psa mieli z tyłu, to pies się pożygał.
A pojeździliśmy piękną polską wsią jak malowanie. Dzięki, Jarek, za zaproszenie i za ten, za pokazanie terenu.
Spoko, spoko.
Zajebista jazda dzisiaj.
A na przyszłość, o zapraszam, jak coś. Będziesz w Polsce?
No na pewno, na pewno.
Zawsze.
Super sprzęt zarąbisty. Gryzie się jak nie wiem. Jak na to, że pierwszy raz jechałem to, po takim, takim sprzętem w takim terenie, to naprawdę fajnie.
Jeszcze nie było to taki teren, kurde, same to polne drogi.
No.
Ale na torze, kurde, jakieś ziemię to też zajebiście chodzi, no. Podjazdy wszystkie.
Nie ma co. No dobra. Trzymać się, ekipa. Na razie.
Siema, nara.